Cześć! Na ostatnim live'ie ktoś mnie zapytał w trakcie transmisji, czym się różni płyta Aorus, na przykład Master, od Mastera z końcówką X w przypadku Z siedemset dziewięćdziesiąt. I powiedziałem, że mam taką płytę na testy i niedługo ją będę pokazywać i wtedy opowiem, w czym ta różnica tkwi. Wtedy to mówiłem troszeczkę jeszcze tak na ślepo, bo podejrzewałem, że jest u mnie Z siedemset dziewięćdziesiąt Master X, ale po otwarciu opakowania paczki okazało się, że jest tam zupełnie inna płyta, co prawda też z końcówką X, ale nie jest to Z siedemset dziewięćdziesiąt Master. Okazało się, że jest to Aorus Z siedemset dziewięćdziesiąt XTREME X, ale też X. Ale żeby nie być gołosłownym, to przed prezentacją i testami tej płyty głównej opowiem Wam i Tobie, szanowny widzu, który pytałeś mnie na ostatnim live'ie, czym się te płyty różnią, dlaczego jest końcówka X, dlaczego jest ten dopisek X w nazwie niektórych płyt głównych i co on wnosi do samej architektury płyty głównej. Bo nie tylko mamy płyty Master X i Master zwykły, ale jest też Gaming X, jest Pro X i Elite X. Więc nie przedłużajmy i zaczynajmy. Tak, na początek taka mała ciekawostka. Wiecie, że ta płyta główna jest droższa od mojego samochodu Alfa Romeo, który próbuję sprzedać bezskutecznie od paru miesięcy i nie udaje mi się, a ta płyta kosztuje, ale o tym na końcu filmu. Natomiast jakby chciał ktoś kupić Alfę sto pięćdziesiąt sześć, to zapraszam serdecznie do kontaktu. To tak, zacznijmy. Dlaczego ten X? Aorus ostatnio dodał dopisek X do kilku różnych typów swoich płyt głównych. Ten X to generalnie oznacza, że jest to Next Generation, że są to płyty przygotowane pod najnowsze procesory czternastej generacji Intela. Nie znaczy to, że nie obsługują poprzednich generacji jak trzynasta i dwunasta, natomiast do nich specjalnie dodano kilka feature'ów. Po pierwsze, poprawiono obsługa szybkiego ramu D D R pięć. W przypadku tego Xtreme'a obsługuje pamięci do nawet ośmiu tysięcy ośmiuset megaherców. Po drugie, szybkie zatrzaski radiatorów dysków M dwa, czyli tych dużych blach, które też zakrywają czasami chipset. Odblokowujemy je, ściągamy, nie trzeba śrubokręta, zakładamy z powrotem po założeniu dysków. I już. Po trzecie, w przypadku tego Xtreme'a, którego dzisiaj Wam chcę pokazać, ma wbudowany wyświetlacz. Uwaga, pięciocalowy wyświetlacz wbudowany w płytę główną. Masakra jakaś. Fajny feature w serii Aorus Pro X. Te płyty mają dedykowane, wbudowane, wlutowane na laminacie wyjście wideo dla takich malutkich wyświetlaczy, jak kiedyś Wam pokazywałem, że można założyć do obudowy, który monitoruje nasze, nie nasze, tylko parametry systemu, płyty głównej i tak dalej. Nie trzeba się bawić podpinaniem przez H D M I, wystarczy wpiąć bezpośrednio go do płyty głównej. Ten Xtreme nie ma, ma za to ten pięciocalowy wyświetlacz już wbudowany w płytę główną. W serii X wzmocniono również cały układ chłodzenia płyty głównej, czyli inne termopady, inne radiatory, karbonowa powłoka radiatorów i tak dalej, i tak dalej. Wszystko po to, żeby te temperatury były jeszcze niższe. Seria X również posiada dodatkowe ilości, ilości, dodatkowe laminaty płyty głównej. Przeważnie jest pięć, sześć, w niektórych jest siedem, dodano siódmą, a w Xtreme jest aż osiem warstw P C B, z czego dwie są miedziane. Zastosowano też specjalne wzmocnienia dla złączy P C I E, dla banków pamięci, dla złączy M dwa, które podwajają, a czasem w niektórych przypadkach, jak w przypadku złącza P C I E, sprawiają, że to złącze P C I E jest dziesięć razy bardziej wytrzymałe niż złącze P C I E. Bez takiego wzmocnienia nie będzie się wyginało samo złącze pod ciężarem dużych, potężnych kart graficznych. I dodano na koniec kilka bajerów w sofcie zarządzającym płytą główną. To takie główne różnice pomiędzy serią X a seriami, które już dobrze znacie i na których do tej pory Aorus opierał swoje portfolio. Więc jak już wiemy, co to jest seria nowa, seria X w płytach Aorusa, to przejdźmy do XTREME X. Opakowanie jest naprawdę potężne i naprawdę ciężkie jest to wszystko ze trzy cztery kilogramy to waży, a to dlatego, że płyta jest wyposażona w specjalną, wzmocnioną zbroję z jednej i z drugiej strony. Bo jak widzicie na załączonym obrazku, tak naprawdę tutaj nie ma gołego, czystego laminatu. Jest tylko i wyłącznie zbroja i pozostawione są miejsca, w które wpinamy RAM, karty graficzne, procesor i tak naprawdę tyle. Reszta jest zabudowana. O płycie za chwilę zobaczmy, co tu jeszcze dostajemy w komplecie. Kable R G B, termistory, głośnik do pomiaru głośności, można ustawiać obroty wentylatora pod kątem głośności, nowe ha, takie mieniące się naklejki, antenkę Fifi, splitter do wentylatorów, drugi splitter do wentylatorów, redukcję do kabelków z przedniego panelu, a w drugiej części U S B D A C, karta muzyczna, którą możemy wpiąć do U S B C na front panelu i do niej podpiąć dodatkowe urządzenia jak tablet, telefon, drugi komputer, notebook, cokolwiek sobie tam życzymy, co ma też dawać nam dźwięk do naszego komputera. Kable SATA w materiałowym oplocie, naklejka plus dwadzieścia do Fejmu, kolejne splittery do R G B tym razem i przejściówka do przedniego panelu, kolejna. Tutaj tak ładnie zapakowany jest taki, powiedziałbym, że całkiem małych rozmiarów radiator do dysku Gen pięć. No, płyta niestety nie ma go w komplecie, musimy sobie go dokupić, ale jak go dokupimy, to już mamy praktycznie pewność, że ten radiator schłodzi nam dysk Gen pięć. Według Aorusa przy pełnym obciążeniu dysku Gen pięć nie powinien on przekraczać z tym radiatorem pięćdziesiąt stopni Celsjusza, co uważam, że jest to bardzo dobry wynik, bo Gen pięć grzeją się bardzo. Cienkie finy pokryte nanokarbonem, jak zresztą większość chłodzenia na tej płycie głównej. Także takie maleństwo jest też w komplecie. Całkiem sporo waży, ze trzysta gramów na pewno. Najpierw chcę Wam pokazać tył płyty głównej. Jest cała, tak samo jak przód, opancerzona. Co więcej, pancerz termiczny, który tutaj na nim jest, on styka się w wielu miejscach za pomocą bardzo wydajnych termopadów z różnymi komponentami, natomiast na przykład z tyłem sekcji zasilania, z tyłem chipsetu, z tyłem złączy M dwa, więc mamy pewność, że ta płyta będzie naprawdę dobrze chłodzona. Wszystko na tej płycie głównej jest wzmocnione, wypasione i dostosowane do najbardziej wymagających użytkowników. Tak w skrócie Wam powiem, że na przykład to wzmocnione specjalnie taką grubą pancerną osłoną złącze P C I E Jest o dziesięć razy bardziej wytrzymałe niż standardowe złącze. Wzmocnienia osłony, osłony banków pamięci RAM powodują po pierwsze mniejsze interferencje sygnału przesyłanego z pamięci RAM do procesora i do chipsetu, przez co te pamięci powinny się albo kręcić wyżej, albo ustawić na X M P wyżej, a po drugie wytrzymują ponad pięć tysięcy założeń i wyciągnięć kości pamięci do slotu. To tak jakby się ktoś nudził i se pstrykał, wkładam, wyciągam, wkładam, wyciągam. Wiecie, pamięć RAM oczywiście, do slotu, do banku pamięci RAM. Tu są te zaczaski, o których Wam mówiłem. Takie, nie trzeba już śrubek do zdjęcia tego całego ustrojstwa. Zobaczcie, jak to się szybko i łatwo robi. Pyk! I mamy pięć złączy do dysków M dwa. To jest Gen pięć, a wszystkie są pozostałe Gen cztery. Jak widzicie, ostatni, drugi w zasadzie slot P C I E jest zabezpieczony taką osłonką, żeby nam nic tutaj do niego nie wpadło. Tą zaślepkę ściągamy po zdjęciu tego radiatora, bo to też jest radiator. Płyta ma ośmiowarstwowe P C B, dwie warstwy są z miedzi. Pierwsza warstwa miedziana jest specjalnie dedykowana tylko i wyłącznie do banków pamięci RAM, przez co ten sygnał powinien być praktycznie idealny, płynący. Na drugiej warstwie P C B miedzianego jest wydzielona też ścieżka dla systemu audio, który jest bardzo potężny na tej płycie głównej, ale do niego przejdziemy za chwileczkę. Sekcja zasilania, moi drodzy, yy, dla mnie coś pięknego, dwadzieścia siedem faz, z czego dwadzieścia cztery fazy dla C P U, każda sto pięć amper, jedna faza dla V C C G T sto pięć amper i dwie fazy dla V C C A U X. Maksymalnie chyba wypasiona sekcja zasilania, jaką widziałem ostatnimi czasy. Do tego jest potę-, chłodzona potężnymi radiatorami ze specjalnie zmienionymi cienkimi finami. Te piny posiadają nanokarbonową powłokę, co też ma odprowadzać dodatkowo ciepło. I te dwa potężne, grube radiatory są połączone ze sobą potężnym ośmiomilimetrowym heatpipe'em. Jest też system odprowadzania ciepła z tego radiatora, który znajduje się pod pięciocalowym wyświetlaczem. Tutaj jest ten wyświetlacz, o którym Wam mówiłem. Pokażę Wam go, jak będziemy uruchamiali tą płytę główną. Z tyłu są takie otwory wentylacyjne i cały system jest tak skonstruowany, że to ciepłe powietrze ma się wydostawać właśnie na tył z nad tego radiatora głównego sekcji zasilania. Zmieniono też termopady na super wydajne, także myślę, że chłodzenie tej sekcji zasilania powinno być w teorii, jak będzie w praktyce, zobaczymy, powinno być wzorcowe. Płyta otrzymała chyba najbardziej wypasioną sekcję audio z tych, które znam. Ona jest akurat osłonięta takim specjalnym, nie wiem, to jest chyba taki guma, gumowy materiał, więc nie będę tego odklejać, bo płyta leci dalej do kolejnego testera, nie będę tego psuć. Ale kilka słów chciałem się tutaj zatrzymać właśnie przy tej sekcji audio. Jest oparta na D A C U E S S Sabre Hi-Fi E S dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt C Pro, a dodatkowo są też dwa układy E S dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt. Wspiera D T S, wspiera H D Audio, a stosunek sygnału do szumu to minus sto trzydzieści jeden decybeli.
Więc tak naprawdę high-end mamy tutaj, przewyższający jakąkolwiek kartę dźwiękową na P C I E do tysiąca złotych na pewno. Zwróćcie uwagę, że płyta ma wyprowadzone wszystkie wyjścia od prawej strony na płask. Złącza do wentylatorów, do których są splittery, dwadzieścia cztery pin, U S B C front panel, dwa razy U S B C, cztery porty SATA, plus tam jeszcze jakiś konektorek. Wszystko jest na płask, nic nie sterczy z góry. Z góry tutaj mamy jedynie przycisk power, przycisk reset i przycisk wielofunkcyjny, do którego możemy sobie przypisać różne funkcje w BIOSie. Jest też wyświetlacz kodów debug i innych kodów. Jestem ciekawy, czy w tej wypasionej wersji zrobili tak, bo w innych to nie było do tej pory, Aorus generalnie tego nie robił, że ten wyświetlacz w trakcie pracy zmienia się w wskaźnik temperatur. Zobaczymy. Nie wiem, bo jest wyświetlacz, na którym te temperatury są, więc nie wiem, czy chcieli to dublować, aczkolwiek byłoby to przydatne według mnie również. Złącze E P S dostajemy się poprzez zdjęcie takiego, takiej magnetycznej osłony, ona jest na magnesach. Mamy tutaj dwa złącza E P S i też mamy sysfany do procesora i do pompy. Generalnie jest sześć złączy wentylatorów na całej płycie głównej, plus te splittery, które też dostajemy w komplecie, ponieważ te złącza od tej strony są dosyć niestandardowe, takie jak czasem można spotkać w płytach I T X-owych. Złącza tylnego panelu jest bardzo bogato. Mamy przycisk włączania, przycisk Q-flasha, BIOSu, możemy sobie sflashować BIOS. BIOS jest jeden na płycie głównej, dlatego jest też tutaj Q-flash. Wyjście na anteny Wi-Fi. Wi-Fi, uwaga, jest w standardzie siedem E. Obsługuje jedenaście B E na paśmie trzysta dwadzieścia megaherców, więc taki high-end już a propos Wi-Fi. Jest, jest też oczywiście Bluetooth pięć kropka trzy. Dwie karty sieciowe, dziesięciogigabitowa i dwu i pół gigabitowa. Dziesiątka to jest Marvella Action, a dwu i pół gigabitówka to jest standardowy Intel. dziesięć portów tych czerwonych U S B trzy dwa Gen dwa, czyli szybkich portów i dwa wyjścia Thunderbolt cztery. Są to pełne wyjścia Thunderbolta obsługujące sygnał wideo i szybkie ładowanie oraz szybkie transfery. Cyfrowe złącze audio S P D I F, wejście na mikrofon i wyjście audio, takie zespolone jedno, końcówki oczywiście pozłacane. W zasadzie wszystkie kabelki podpinamy przez przejściówki, nawet tutaj mamy przejściówkę do dwa razy U S B i do jednego wentylatora, wszystko jest wpięte do jednego gniazda. Tu znowu wychodzi przejściówka do przedniego panelu naszej obudowy, czyli przycisku Power, Reset, Power L E D, H D D L E D, więc tak naprawdę nic tu nie wpinamy, bo jak widać na dolnej krawędzi nie ma żadnych złączy, bo ona jest cała przykryta tą osłoną, którą Wam pokazywałem. Sterowniki zainstalowane, więc można działać. Niestety nie znalazłem nigdzie i prawdopodobnie się nie da, a przynajmniej na razie, może tego nie przewidzieli, sterowania tym dużym pięciocalowym wyświetlaczem na płycie głównej. On podaje nam parametry, ok, natomiast nigdzie w ustawieniach nie ma możliwości jego kustomizacji. Nawet jak wejdziemy tutaj w L C D panel, to wyświetla nam się tylko L C D, panel L C D, wyświetlacz L C D od naszego chłodzenia I O. Znaczy mnie się wyświetla, bo mam podpiętego tutaj X trzysta sześćdziesiąt Waterforce'a od Aorusa.
Natomiast nie ma nigdzie niestety sterowania, moi drodzy, tym panelem. A szkoda, bo jakiś film można by sobie oglądać w, przy okazji na przykład jakiejś instalacji na tym wyświetlaczu, a tutaj no niestety lipa. Jeszcze wyświetlacz chcę Wam pokazać, jakie parametry on wyświetla. On sobie zmienia automatycznie co kilka sekund, przełącza się i pokazuje inne parametry. Ten górny, jak temperatura procesora i sekcji zasilania, pozostaje, pozostaje stały, natomiast te dolne, jak prędkość pamięci i obrotów wentylatorów się zmienia, jak na przykład teraz widzicie skoczył C P U voltage, a teraz zmieniło się na taktowanie procesora i poniższe dwa parametry też się również zmieniają, ale one tam mówią nam głównie o, o obrotach wentylatorów, które są podłączone do poszczególnych sysfanów. Test już chwilę idzie, co prawda wentylatory odają, mm, będą nam przeszkadzać, ale mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Najcieplejszy punkt tam, gdzie widzicie, to jest pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy stopnie, który pokazuje nam płyta główna, a tutaj, gdzie ja wskazuję krzyżykiem, to jest czterdzieści sześć stopni. Zobaczmy, jak chipset się bardzo nagrzewa. czterdzieści cztery przecinek dwa stopnia Celsjusza, jak widać tutaj na załączonym obrazku. To jest temperatura chipsetu, więc tak naprawdę jest chłodny, pomimo tego, że nie ma założonej na niego tej osłony termicznej. Pamięć RAM, jakbyście byli ciekawi, jaka temperatura, czterdzieści cztery stopnie mniej więcej. A patrząc od tej strony mamy pięćdziesiąt sześć stopni, pięćdziesiąt siedem stopni na P C B przy sekcji zasilania, przy sokecie, przepraszam. I poniżej jest czterdzieści siedem stopni tuż nad złączem M dwa dysku Gen pięć, czyli na P C B tak naprawdę tutaj, co się teraz podświetla tym krzyżykiem, to są dwie fazy zasilające jeszcze dodatkowe. Sprawdźmy jeszcze górny radiator. W najcieplejszym miejscu około pięćdziesiąt stopni, powierzchniowo pięćdziesiąt sześć stopni przy kondensatorach, które tam są. Więc uważam, że te temperatury naprawdę są bardzo dobre jak na czternaście dziewięćset, który grzeje się bardzo mocno. No, karta jest zimna, bo nie jest obciążona. A patrząc na test, no niestety mamy throttling. Nawet ta potężna trzysta sześćdziesiąt nie jest w stanie schłodzić akurat tej sztuki procesora czternaście dziewięćset K, bo to tak naprawdę dużo też od sztuki zależy. No i temperatury mamy na jednym rdzeniu, co dziwne, sto stopni, a na reszcie jest zdecydowanie niżej. Nawet mamy osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt jeden stopni. Na Pikorze jest osiemdziesiąt cztery najniższa, a na ikorze jest osiemdziesiąt stopni najniższa temperatura, więc tylko jeden rdzeń się przegrzewa. Możliwe, że krzywe I H S, możliwe, że krzywo przylutowany I H S. No, wiele jest możliwości, ale tak naprawdę ciężko jest znaleźć niegrzejącą się czternaście dziewięćset K czy też K F. Płyta podaje bardzo sensowne napięcia. Temperatura sekcji zasilania odczytywana przez H W Info bardzo dokładna, zgadza się z pomiarami które przed chwilą widzieliście na ekranie, pięćdziesiąt sześć stopni Celsjusza, V-Core jeden trzydzieści cztery boostuje od jeden trzy do jeden trzydzieści cztery, mniej więcej od obciążenia procesora, maksymalny w booście jeden czterdzieści sześć, ale to w momencie, gdy procesor sobie w piku wskoczył na sześć tysięcy megaherców. Więc temperaturowo ta płyta jak najbardziej jest w porządku. Sekcja zasilana świetnie chłodzona, wytrzyma nawet podkręcenie czternaście dziewięćset K, ale tutaj jak już mamy na ustawieniach fabrycznych throttling, no to za bardzo nie ma co tej sztuki podkręcać, bo, bo będzie jeszcze gorzej tak naprawdę i tak będzie zrzucać zegary, więc nie uzyskamy nic efektywnego, jedynie zwiększony pobór mocy. Te procesory już są tak wyżyłowane, że już ciężko jest naprawdę je bardziej wykręcić, chyba że trafimy faktycznie jakąś fajną, chłodną sztukę. No i niestety wyświetlacz kodów nie zmienia się w wyświetlacz temperatury, ale to pewnie dlatego, że tutaj mamy taki duży, potężny wyświetlacz temperatury, więc tak naprawdę po co dublować, aczkolwiek szkoda. No. Obciążony jest tylko procesor i w tym momencie z gniazdka pobiera nam około czterystu watów. Karta graficzna nie jest obciążona, więc sam procesor pod obciążeniem z tą płytą główną, z pamięcią RAM D D R pięć i I O pracującym prawie na sto procent obrotów pobiera nam około czterystu watów pod pełnym obciążeniem. Założyłem testowo dysk nvme Gen pięć Corsaira M P siedemset Pro. Parametry odczytu i zapisu sekwencyjnego są jak najbardziej zg-, zgodne z danymi producenta, więc śmiało można do tej płyty zakładać dyski Gen pięć i nie będzie przekłamywała nam, co niektóre płyty mają w zwyczaju, na przykład szczycą się, że obsługuje dyski Gen pięć, a okazuje się, że w praktyce no niestety są tylko Gen pięć ready, co nie znaczy, że je obsługują. Zapis i odczyt sekwencyjny mojego dysku systemowego, dosyć wysuszonego, ale nadal który używam z powodzeniem, jest też w porządku. trzy i pół niecałe odczyt i trzy tysiące ponad zapis, więc parametry takie, jakie deklaruje producent, czyli Patriot Dysk Viper V P N sto. BIOS ma nową postać, postać graficzną, którą niektórzy z Was, użytkownicy płyt Aorus, mogą już, mogli już tak naprawdę, albo już widzą po ostatnich aktualizacjach BIOSu. Aorus tutaj pozmieniał troszeczkę wygląd, taki na bardziej graficzny. Czy jest to fajne, czy nie? Na pewno może bardziej kolorystycznie ładnie to wygląda, natomiast funkcji w tej płycie głównej jest naprawdę sporo do samego podkręcania procesorów. Więc wszyscy, którzy tutaj lubią bawić się, dłubać, może niekoniecznie w O C procków, bo jak Wam powiedziałem, bo te procesory już są praktycznie wymaksowane do granic możliwości, to znajdą sporo dla siebie zarówno w podkręcaniu pamięci RAM, jak też podkręcaniu procesora. Można się bawić, dłubać, siedzieć, resetować BIOS bez żadnego problemu i spróbować uzyskać jakiś jeszcze lepszy wynik. Może Dla własnej satysfakcji bardziej niż dla praktycznej przydatności, no ale to tak jak zawsze loteria silikonowa nam da procesor, taką sztukę dostaniemy i czasem uda się ją podkręcić, a czasem nawet trzeba będzie powyłączać jakieś turboboosty, żeby się nie przegrzewała. Na to już niestety nie mamy wpływu. BIOS jest bardzo ładnie rozbudowany, dosyć sensownie poukładany, więc tutaj sterowanie całe wentylatorami, pompami do chłodzenia cieczy, jak też I O. Więc tutaj na pewno się nie można zgubić, a funkcji przydatnych jest naprawdę sporo. Z ciekawostek Wam powiem, że ten BIOS jest przygotowywany we współpracy z producentem oprogramowania H W Info, producentem oprogramowania, które na pewno większość z Was dobrze zna i które ja używam również podczas testów, które podaje tam różne parametry systemu, temperatury, napięcia i różne inne rzeczy. Nie oznacza to, że H W Info napisało BIOS dla Aorusa, to oznacza to, że BIOS jest napisany w ten sposób, żeby H W Info potrafiło odczytać wszelkie parametry, które jest w stanie podać płyta główna ze wszystkich swoich czujników, żeby móc uzyskać maksimum informacji w programie H W Info o płycie głównej Aorus Xtreme X. Zresztą nie tylko Xtreme X, ale też innych płyt z dopiskiem X na końcu. Czas, moi drodzy, na podsumowanie tej wypasionej płyty głównej, bo jest naprawdę wypasiona. Muszę zajrzeć do swoich notatek. Yy, uwag nie mam, poza kilkoma oczywiście. Co do zalet, to praktycznie same superlatywy. Świetne wykonanie, osiem warstw P C B, z tego dwie miedziane, odseparowane linie dla pamięci, odseparowane linie dla super układu audio, więc tutaj jest wszystko tak, jak powinno być. Świetne materiały użyte do wykonania tej płyty głównej. Thermal Armor od drugiej strony, czyli też chłodzi nam komponenty od spodu płyty głównej. Duży pięciocalowy wyświetlacz, który może się podobać, ale nie można go kustomizować, jego ustawień, przynajmniej na razie. Możliwe, że Aorus za jakiś czas zrobi upgrade firmware na przykład i będzie można już to robić za poziomem Gigabyte Control Center oprogramowania. Na razie nie można. Wyświetlacz debug L E D nie wyświetla nam temperatur, ale za to mamy temperatury na tym pięciocalowym L C D-ku. Więc powiedzmy, że jest w porządku. Minusy tak naprawdę dwa. Pierwszy, moi drodzy, cena. No, cena oscyluje w granicach pięciu tysięcy złotych. Jest to sporo, dlatego na początku powiedziałem, że jest to płyta dla, głównie dla entuzjastów, bo pięć tysięcy złotych to jest cena średnio budżetowego komputera gamingowego, na którym możemy sobie pograć bez problemu we wszystko. Natomiast tutaj sama płyta pięć tysięcy złotych. To jest dużo, ale i tak jest to mniej niż na przykład konkurencja w postaci M S I Godlike'a, który kosztuje chyba prawie siedem tysięcy, więc te pięć tysięcy jak na maksymalnie wypasioną płytę główną, ja wiem, że to jest dużo, to i tak nie jest źle. Ciężko mi to słowo przeszło przez gardło, ale no tak to wygląda. Skoro konkurencja ma płytę droższą o dwa tysiące, no to tu mamy taniej o dwa tysiące, jeżeli szukamy maksymalnie wypasionej płyty i mamy na to kasę. Tak, i drugi minus, moi drodzy, według mnie spory. Ja wiem, że założenie jest takie, że ta płyta ma dwa wyjścia, pełnoprawne wyjścia Thunderbolt cztery i przez nie też można wyświetlić obraz, ale tak naprawdę na tym złączu nie znajdziemy ani H D M I, ani DisplayPortu, więc nawet jak mamy procesor z literką K, który ma wbudowane A P U i będziemy musieli uruchomić komputer bez karty graficznej zewnętrznej, no to może być problem, chyba że mamy monitor przystosowany do Thunderbolta z wyjściem Thunderbolt cztery, albo będziemy się bawić w jakieś przejściówki, które nie zawsze niestety działają jak powinny i czasami ten obraz nie jest przesyłany z Thunderbolta na monitor przez przejściówkę. Więc mogli tutaj dołożyć chociaż jeden port, DisplayPort, który nie jest na licencji i za niego nie trzeba płacić, bo za H D M I każdy producent, który montuje port H D M I do swojej płyty głównej, musi zapłacić parę dolarów licencji. Ok, ale DisplayPorta mogli tutaj wsadzić dla świętego spokoju, niestety nie ma. No i tak naprawdę chyba tyle z Was, co im przyszło do głowy. Pod filmem w opisie znajdziecie oczywiście link do morele kropka net, do koszyka z podzespołami, za których to pomocą testowałem tą płytę główną. Znajdziecie tam wszystko, łącznie z kartą graficzną, chłodzeniem, procesorem. Dajcie mi znać, co sądzicie o tej płycie głównej i czy jeżeli mielibyście pięć tysięcy w portfelu na wydanie na płytę główną, nie na cały komputer, ale na płytę główną, to czy wybralibyście tego Aorusa, czy Wam się podoba? Szczególnie ten wyświetlacz robi fajne wrażenie. No szkoda, że nie można nim jeszcze, myślę, że jeszcze sterować, ale naprawdę wygląda to zacnie. No i ode mnie to tyle, moi drodzy. Dzięki serdeczne za oglądanie tej szybkiej recenzji, bo nie zagłębiam się już od dawna, od jakiegoś czasu przynajmniej. Jakiś czas temu Wam powiedziałem, dlaczego nie będzie tablic testowych i tak dalej, innych zanudzających rzeczy, które większość z Was i tak nie ogląda, a bardziej się wolę skupić właśnie na temperaturach, prędkości dysków, to co jest tak naprawdę ważne w praktyce dla większości użytkowników. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!